Cześć, z tej strony Kala. Witam Was w najnowszym filmie stworzonym dla Craft&You Design. Dzisiaj chciałabym wspólnie z Wami ozdobić taką bazę. Kupiłam taką bazę na wyprzedaży. Chciałabym ją przerobić na wiosenny stroik, taki, który można postawić na stole bądź na półce. Co wykorzystamy? Przede wszystkim skupiłam się na kolekcji Tiny Miracle. Jest to typowo dziecięca kolekcja, ale ja myślę, że uda mi się stworzyć coś bardziej wiosennego bądź takiego uniwersalnego. Wycięłam już elementy wycinania, głównie skupię się na listkach i kwiatkach. Mam też kilka właśnie takich bardziej uniwersalnych elementów. Poza tym z dwóch zestawów serwetek wycięłam sobie właśnie serwetkę tą liściastą, kółko z kolekcji i jeszcze wykorzystując to kółko z ozdobą podkleiłam sobie jeszcze papierem kraftowym tą serwetkę. Jest to taki numer serwetek. Stworzyłam też kwiatki. Wykorzystałam zeszłoroczne wykrojniki i z tegorocznych jeszcze wzięłam listki. Stworzyłam tulipanki, takie różyczki właśnie. Będziemy potrzebowali też maskę. To jest ten numer. Oraz media. Całą bazę zagessuję przy pomocy Bonding Primer i Heavy Gesso. Są to białe media. Następnie nałożę pastę za pomocą Lunar Paste. Pokoloruję też całość Color Glow w takich kolorach. I na koniec najprawdopodobniej nałożę sobie przy pomocy Heavy Body Gel kuleczki. Jeszcze zapomniałam, na pewno wykorzystam naturalny sisal, bardzo lubię go wpychać do kompozycji i przyda nam się coś do robienia dystansów. U mnie będzie to tektura typu Bermat. To co? Zaczynamy.
Kiedy bazę mam już zagruntowaną, nakładam wzór przez maskę. Wybrałam taki i taką bardzo jaśniutką pastę. Nieregularnie, gdzieniegdzie. Położony wzór prezentuje się tak. Zostawiam teraz całość do wyschnięcia. Kiedy całość po nałożeniu pasty już wyschła, pora na nałożenie kolorów. Przyda nam się też woda w kubku bądź sprayu. Ja lubię to nakładać w ten sposób, że najpierw spryskuję całą powierzchnię wodą. W tym momencie uważajcie, jeżeli macie pastę wodoreaktywną. Moja po zaschnięciu już jest permanentna, więc tutaj się nie przejmuję. Proszek sobie rozrabiam z boku, żebym nie miała za dużo grudek. I dodaję go. Kiedy już wszystko wyschnie, mamy pewność, że wszystko już dobrze wyschło. No, oceniamy, czy nam się podoba taka intensywność koloru, czy nie. Jeżeli dla kogoś jest zbyt intensywnie, to metodą suchego pędzla można troszkę na biało zagesować jeszcze nasz domek, czy naszą wybraną bazę. No ja spróbuję właśnie jeszcze to zrobić, dodać troszkę bieli, żeby to jednak był taki delikatny projekt.
No i myślę, że tak przygotowaną bazę możemy zacząć ozdabiać. Zaczynam od rozgrzania kleju na gorąco i przygotowania sobie sizalu. Ręką po prostu wyszarpuję go z całości i tak delikatnie formuję tak jakby gniazdko. Na nim będę budowała na tym jakby gniazdku będę budowała całą kompozycję.
W trakcie suszenia jeszcze pomyślałam, że na tło można dodać stempla. Ja wybrałam taki stary stempel w tym numerze. I to jest takie fajne vintage pismo i wystempluję je za pomocą z tej zony. Jest to permanentny tusz, który nadaje się do każdego rodzaju powierzchni. Nie biorę bloczka, będę stemplowała z wolnej ręki. Gdzieniegdzie. Tak delikatnie, żeby jeszcze dodać coś dodatkowego do tego naszego tła. Wystarczy naprawdę malutki akcent. No, więc całość prezentuje się tak. Mam nadzieję, że taki stroik Wam się spodoba i się zainspirujecie. Dzięki za oglądanie. Pa!